Zmieniamy salę! Tu trzeba posprzątać!
Ależ to będzie roboty z zabezpieczaniem szkoły.
Spytałam dentystkę, która szczoteczka czyści najlepiej. Ona na to Oral-B z okrągłą główką. Inteligentna, podpowie ci, jak szczotkować z odpowiednią siłą. Oral-B Genius usuwa do 100% więcej płytki nazębnej, a jednocześnie jest delikatna dla dziąseł. Twoje zęby są wyjątkowo czyste. Oral-B Genius. Najlepsza.
Jakby tak można było zasnąć i obudzić się na wiosnę.
Na szczęście w Pepco mają ciepłe polarkowe piżamy za 29,99 dla mam w stonowanych kolorach, a wesołe wzory dla dzieci młodszych i starszych za 19,99 z wygodnymi ściągaczami, żeby było cieplej.
Są też eleganckie srebrzyste poszewki na poduszkę dwupak za 9,99 oraz miękkie i miłe w dotyku duże koce za 19,99.
Jesienne hity już w sklepach. Pepco. Więcej za mniej codziennie.
Już od poniedziałku w Lidlu. Wielkie hity cenowe. Waga diagnostyczna, która wskaże m.in. poziom tłuszczu, wody w organizmie oraz zapotrzebowanie kaloryczne. Tylko 39,99. Wykonana z higienicznego duroplastu i niezwykle łatwa w montażu. Wolno opadająca deska sedesowa za 64,90. A szczotka parowa, dzięki której szybko i łatwo wygładzisz ubranie. Już za 79,90. Lidl. Więcej na radość z życia.
Które Lay's dziś wybierasz? Klasycznie chrupiące Lay's, gdy jesteś ze swoją paczką? Czy grubo krojone Lay's Max, gdy wszędzie widzisz jedzenie? No to które Lay's dziś wybierasz?
Przemarzłaś, przemokłaś, od tego często zaczyna się przeziębienie. Ja biorę Skorbolamid. Likwiduje ból i gorączkę, a dodatkowo wzmacnia odporność.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Kaszel przeszkadza? Nie tylko tobie. Weź ACC Optima Active. Wystarczy raz dziennie, w wygodnej saszetce bez popijania. ACC działa podwójnie na przyczynę kaszlu, rozcina gęsty śluz oraz rozrzedza wydzielinę. I twój kaszel już nie straszy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
ACC Optima Active raz dziennie, by zwalczać kaszel raz dwa.
Marka Oral-B właśnie stworzyła pastę do zębów. Oto Oral-B Pro odbudowa dziąseł i szkliwa. Czas na pastę Oral-B.
5 ulubionych śniadań każdego poranka. 12 maili jeszcze przed pracą. 3 spotkania w czasie lunchu. Miliony słów codziennie. Jeden samochód, który w tym wszystkim pomaga. Nowy Passat z inteligentnymi systemami IQ Drive dla zajętych życiem.
Volkswagen.
6.
Krew zmieszana z płynem gnilnym. Zabójstwo? Zobaczymy.
Najlepsi agenci w pracy.
Nasi klienci wymagają dyskrecji. I dlatego Bóg stworzył nakazy.
CSI. Kryminalne zagadki Nowego Jorku.
Nie oskarżaj o coś, czego nie możesz udowodnić.
Dwa odcinki. Jutro od 21.
Kto widzi morderstwo i milczy? Ktoś, kto nie ma głosu.
W szóstce.
Policja, otwierać!
Stój! Ręce do góry! Ruszaj dupę, idziesz z nami.
No nie no, dziubaski, no przecież mówiłem. Nie mogę.
Drugie pytanie, dlaczego przed nami uciekałeś? I trzecie pytanie, dlaczego powiedziałeś żonie, że jesteś w nocy w robocie?
Zbrodnia doskonała.
Ale zawsze jest ktoś, kto popełni błąd.
Sprawiedliwi Wydział Kryminalny. Jutro o 23. W szóstce. Wolność jest największą wartością. Trzeba mieć odwagę, by o nią walczyć.
Są wszędzie. Co robimy? Tu nas wystrzelają.
Nadchodzi czas, w którym liczy się przyjaźń i braterstwo.
Przyjechałem tu walczyć, zabijać szkopów.
Święci i żołnierze. W piątek o 18:05.
Nie strzelaj.
W szóstce.
Już jest najnowszy darmowy magazyn Brawo Ty! Dostępny dla każdego w punktach sprzedaży Plusa i cyfrowego Polsatu. Temat numeru: ekologia. Czym jest smog? Jak odpowiedzialnie palić w piecu? Dlaczego plastik jest zły? Jak świadomie sortować śmieci? Przed jakimi wyzwaniami stoi ludzkość? Jak dołączyć do naszego stowarzyszenia Program Czysta Polska? Ponadto plotki z życia gwiazd, ekonowości ze świata mody i ekologiczne kosmetyki, informacje o najpopularniejszych programach telewizji Polsat, nowoczesne sposoby na odbiór telewizji przez internet oraz dlaczego warto przestawić się na światłowód. Już dziś odwiedź punkty sprzedaży Plusa i cyfrowego Polsatu i odbierz nasz najnowszy darmowy numer magazynu Brawo Ty! Każdego dnia dbaj o środowisko. Brawo Ty!
Powracające zaparcia były moim problemem. Na szczęście odkryłam Dulcosoft. Dulcosoft ułatwia przepływ w układzie trawiennym. A ja zapomniałam o zaparciach. Dla Twojego dziecka Dulcosoft Junior nie zmienia smaku ulubionego napoju.
Już od poniedziałku w Lidlu wielkie hity cenowe. Waga diagnostyczna, która wskaże m.in. poziom tłuszczu, wody w organizmie oraz zapotrzebowanie kaloryczne. Tylko 39,99.
Wykonana z higienicznego duroplastu i niezwykle łatwa w montażu. Wolno opadająca deska sedesowa za 64,90. A szczotka parowa, dzięki której szybko i łatwo wygładzisz ubranie. Już za 79,90. Lidl. Więcej na radość z życia.
Każdy tysiąc to jedynie 50 zł kosztów miesięcznie. Weź pożyczkę aż do 6000 zł. Provident. Wierzymy w Twój plan. Sprawdź na provident.pl. RRSO 79,58%. Całkowita kwota do zapłaty 1599 zł i 99 groszy.
Kaszel przeszkadza? Nie tylko tobie. Weź ACC Optima Active. Wystarczy raz dziennie w wygodnej saszetce bez popijania. ACC działa podwójnie na przyczynę kaszlu, rozcina gęsty śluz oraz rozrzedza wydzielinę. I twój kaszel już nie straszy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
ACC Optima Active. Raz dziennie, by zwalczać kaszel raz dwa.
Chodźmy.
Pa, mamo. Dzięki za śniadanie, mamo. Wyglądasz niesamowicie, kochanie.
Niepowtarzalny smak kremu Nutella sprawi, że zaczniesz dzień z uśmiechem. Nutella. Na dzień dobry. Nutella Biredi. Twoja ulubiona Nutella. Zawsze pod ręką.
6.
To niesprawiedliwe! Dlaczego my mamy pisać dyktando, a oni nie? To szowinizm! Musimy się tą alergią Anusiaka zarazić! Wtedy odeślą nas do domu!
Mamusia mówiła, że dostanę krost, jak nie będę myła rąk po siusianiu.
Stupid!